Siemaneczko!
Siemaneczko, witajcie na moim kanale, ja jestem Amanda, a dzisiaj zaczynamy pierwszy dzień, w sumie drugi już, ale wczoraj byliśmy bardzo późno w Karpaczu i ze mną jest Lena, nie zapominam o tobie.
Wiem, jest Lena! To ona o tym zapomina.
I na początek chciałam się z wami przywitać, przypomnieć o subskrybowaniu tego kanału, żeby być na bieżąco, bo filmy pojawiają się codziennie o godzinie piętnastej. Zaprosić również na mojego Instagrama i na mojego TikToka. No i wpadajcie na kanał do Leny, bo u Leny są filmy w każdą środę.
No właśnie. Jest u mnie.
Zacznijmy od tego, że idziemy zaraz na pizzę, ale chciałam wam pokazać widok, którego wczoraj nie mogłam wam pokazać, ponieważ było bardzo ciemno, ale patrzcie, jak jest pięknie. No jest cudownie. Dobra, my idziemy na pizzę, idziemy coś zjeść, a potem, a potem zobaczymy, co będziemy robić.
Da.
Mamy w planach kilka atrakcji dzisiaj do zobaczenia i mam nadzieję, że się wszystko uda. Dobra, idziemy, go! Boże, dziecko, czemu ty nie masz butów?
Pozostało w aucie.
Biedne dziecko na bosaka chodzi. Musimy kupić ci buty. Lena nie ma butów. Będziesz grzeczna? Finn się w ogóle tutaj boi. Fajnie, fajnie, bardzo ładnie. Lena bez butów i bez kurtki. Ubieraj kurtałę i idziemy jeść, bo jestem głodna. Motylek cię polubił? Bo masz spodnie w motyle, to pewnie dlatego czekamy na pizzę.
Ja sobie maluję.
Tak, maluj, maluj. Gdzie jesteśmy, Lena?
W parku miniatur.
Ale fajnie, pierwszy raz jestem w parku miniatur.
O kościół. Ludzie tam są.
Ludzie tam są? Uuu, tu jest jakieś weselicho.
Panna młoda. E, patrz, ty to jest, to jest tego.
Gdzie idziemy? Lena prowadzi.
Idziemy tutaj.
I a tu jest napisane, co to jest?
No.
Gdzie?
Tam, tutaj.
Aha, tam są tablice. Dom wdowy.
W Łomnicy.
Czemu nazywa się Dom Wdowy? Tak jakby tu mieszkała żona, która zamordowała wszystkich swoich mężów. <laughs> To jest pałac.
Pałac w Łomnicy.
Nie wygląda jak pałac.
E, no nie.
No nie. Lena interesuje pałacowa bawialnia.
Ja tam chcę i koniec.
Pójdziemy po parku miniatur.
Dzisiaj?
No, zaraz, jak tu skończymy oglądać.
Ale duży dom. Nie, to pajac.
To jest kościół świętego Mateusza w
Aha.
Nie.
Lubomierzu.
Maternusa.
Maternusa. Dobra, mówiłam, że muszę zmienić okulary. To jest nasz y, y, przyszły dom, mój i Leny. Fontannę nawet będziemy mieli. A Lena gdzieś tam.
Ej, patrzcie, to jest takie coś.
Co to jest? Przeczytaj.
Gdzie to się trzeba czytać?
Starówka Jeleniej Góry.
No, nie powiedziałem się, gdzie to trzeba czytać. To.
Kurde, y, wolałabym taki park miniatur, gdzie jest y, wieża Eiffla na przykład.
Ej, a na to schodka? A na to schodka.
Nie, Elena, nie można. To nie są schodki, to są jakieś kamienie, ale tam jest napisane, że nie można wchodzić. Co to za blondyna tam?
A, o, to ja.
To mama.
Ja mam czarne włosy.
Opalanko robi. Ja, aha, faktycznie mam czarne włosy. Zapomniałam, że nie jestem już blondynką.
Ciuchcia? Ale patrz. Bierzemy to?
Bierze czapki i do Lombardu. Ale giga.
Ale
Lena robi wyścig z pociągiem.
Wy, wygram.
Wygrasz?
No jest wolno, dosłownie.
Tylko wolno jedzie? A no, faktycznie. Daj mu jakieś fory.
Pierwsza.
Wygrałaś z pociągiem?
Daj mu forę.
Lena daje fory pociągowi.
Pierwsza.
<laughs> Jaka jesteś wielka przy tym?
Są olbrzymy.
Fajnie to wygląda.
Siema maluchy.
Ale fajnie, taki duży domek dla lalek.
Nie opieraj się.
Lena, bo nas wyrzucą. Ja szukam czegoś, co znam po prostu, wiesz, jakbym to zobaczyła Gliwicki, ale chyba Gliwice są za mało światowe. Dawaj, no, dawaj koncert. Nie, w drugą. Mocno. Koniec koncertu.
Tak, nie za to płaciliśmy tyle pieniędzy.
<laughs> O.
To wezmę tego.
Uuu. To jest Śnieżka przed tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym. O, zaświeciła się czerwono, bo Lena dotknęła.
Korona.
Uciekamy. Run. <laughs> Niestety pałacowa bawialnia była nieczynna. Milena jest zła. Co? Co zrobisz?
No daję, że śpi.
No, ale po drodze mijaliśmy jakąś wyspę fan i po prostu jedziemy tam, zobaczymy, co tam jest i czy Lena będzie zadowolona, tak?
Nie wiem jeszcze jak tam wygląda, więc nie wiem, czy będę zadowolona.
Ja też nie wiem, jak tam wygląda, więc też nie wiem, czy będę zadowolona. Bo my to chyba taki park miniatur średniawa, jakby właśnie były jakieś takie fajne rzeczy, a to takie dla nas to nudy.
Dla nas to takie nudy.
Ale coś zobaczyliśmy innego, pierwszy raz byliśmy, odhaczone i teraz idziemy zobaczyć, czy nowe miejsce nie będzie nudne.
Ej, patrzcie.
Dojechaliśmy i wygląda to tak.
Tam jest jakiś pan.
I ja znowu mam jedną kreskę w aparacie, a nie wzięliśmy dodatkowej baterii.
Przepraszam, przepraszam, mogę zdjęcie?
Pewnie, za sekundę. Albo róbmy szybko. No, mam jedną kreskę, Boże, ja nie wiem, i bateria dodatkowa jest w hotelu. Mam nadzieję, że tu starczy, a potem już po prostu i tak będziemy bliżej jechać w stronę domku i wtedy zmienimy baterię. No, mam nadzieję, że tutaj się wszystko nagra.
Jak coś, to telefonem nowy.
Ostatnio starczyła ta jedna kreska na jakieś dwadzieścia minut, więc...
Ej, a patrzcie na to.
No, dobra, Lena, dzięki za twoje tańce, chodź zobaczymy, czy tam jest na pewno fan. I tu jest jakoś pusto w ogóle strasznie. Lena ma plac zabaw, więc jest zadowolona. Stawka twoja ulubiona.
Tak, ale ta jest inna. Ta jest moja.
Pusto tutaj strasznie.
To jest takie coś. A to na to się staje, czy siedzi się?
Siedzi.
To jest tysiące.
Może i tu jest fajnie, jak jest ciepło, ale jak jest taka pogoda jak dzisiaj, szaro, buro i ponuro, to średniawa.
Czy mi się uda wejść na tą górę?
Właśnie, dasz radę.
Nie dam, bo to się kręci.
Tu nawet nie ma ludzi, którzy, nie wiem, by nam wypożyczyli ten rowerek.
Nie idziemy stąd.
No ale tu jest pusto. To patrzcie, jest miejsce na ognisko. W lato to musi być super. Z tym, że mamy jesień. Gdzie to dziecko moje? Kuku! Siemano.
Ty, co tam jest?
Sanie świętego Mikołaja tam są. Zaparkował.
Renifery! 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 Jedźcie renifery!
Lena została świętym Mikołajem.
Jak tak siądę, to Ja już się boję, że pójdę samą górę teraz.
Dobra, park linowy był nieczynny niestety, ale jesteśmy na jakimś lodowisku, które jest otwarte cały rok. Tylko ono ma się co, nagrzać, żeby zaczęło dobrze się jeździć?
Nie, to nasze łyżwy mają się nagrzać.
Łyżwy?
Tak, od tego, że właśnie tak trzemy.
Aha, myślałam, że to, to się nagrzeje jakoś i nie wiem. No dalej, ale nie trzymaj się rączką, już tylko ten pan powiedział, bez. <laughs> Zawrotna prędko. Dawaj, Lena, dawaj, dawaj, nie bój się. Dobrze. I dawaj do bramki. Dobrze, Lena. Super. Jak?
Mati, Mati utrudnia już była tam.
Dobra.
Oszuście. No Mati, co ty mi zrobiłeś?
Co za emocje, po prostu. Chyba jednak wolę zwykłe lodowisko, powiem wam. Dawaj do bramki, Lena, już. O nie, o nie, o nie, przyjmę ją, przyjmę ją. O nie.
Dzięki, Mati.
<laughs> Grają w Squid Game, taki niby, bo wiecie, to są te płytki. Spadłaś! O, zginęłaś! <laughs> O, Lena niezadowolona, bo przegrała. Teraz idziemy na zakupy, jesteśmy na deptaczku takim i tu będą nasze pierdółki. I obiecałam Lenie, że coś kupię, co nie? Bo ja już sobie kupiłam dzisiaj czapeczkę, pokażę wam potem.
No,
No i tyle, pokażemy wam, jak będzie coś tu ciekawego i jak znajdziemy coś dobrego do jedzonka. Ale fajny Spiderman, jakbym miała chłopczyka, to bym kupiła. Ale mam córkę.
no. Pisałeś mi chłopaka czy córkę?
Chciałam mieć syna. Naprawdę chciałam mieć syna. Miałeś nazywać się Justin.
Od dzisiaj, Lena, będziesz ubierała męskie ciuchy i zmieniamy ci w urzędzie imię na Justin.
Justinku! Ale fajne.
Weź.
I świecące oczka ma.
Trzymaj za to. Idziemy sprankować mamę. Dzień dobry, proszę pani, chcemy sandwich za cztery tysiące sztuki.
Nie, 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 nie. Musimy za nie za zgodą sprzedawcy, więc lepiej uciekaj.
Nacisnąć?
No.
Ała! Co to? Co to jest? Co to jest?
Zarazić prądem. Mnie poraziło też. My mamy kiełbaskę z grilla, ale ma żurek.
Tak, e, nie, nie pokazujemy tam. Jak coś, to...
Nie, bo tam są y, na, nagie stwory, ej. Nie wiem, co to za restauracja. Restauracja druga, ponieważ nie smakowało mi jedzenie. I będę jadła pierogi dla dzieci. Ale na co? Naleśnika. Czekamy na jedzenie, bo już jest mega późno.
Nie pożałowali tego.
Lena zadowolona, że ma naleśnika. No leć, leć.
Gdzie masz to? Ale to jest mokre.
Dawaj. Nic nie widać Leny.
Nie wiem.
Piękne fontanny i idziemy do auta. Hejka, mamy kolejny dzień, niestety plik ostatni z pozdrowieniami i takim podsumowaniem. Nie włączyłam mikrofonu, jeszcze się nie nauczyłam, dopiero wstałam, więc przepraszam, jak wyglądam. No, więc wczoraj liczyliśmy na więcej atrakcji, bo no niektóre były zamknięte, te niektóre nas w ogóle totalnie jakoś nie zaciekawiły, ale ogólnie było bardzo fajnie. Dzisiaj jeszcze chcemy, chcemy pozwiedzać, więc na pewno wam coś nagramy, ale jeszcze chciałam pozdrowić pięć osób, ponieważ w każdym odcinku pozdrawiam pięć osób, a jeżeli ty chciałbyś bądź chciałabyś zostać pozdrowiony w kolejnym odcinku, wystarczy, że skomentujesz tam na dole ten Film, a być może wybierzemy właśnie Ciebie. W tym odcinku chciałabym pozdrowić Amelię oraz Luizę. Chciałabym pozdrowić Klaudię oraz Tosię. I jeszcze chciałabym pozdrowić Laurę. Oczywiście pozdrawiamy wszystkich moich widzów, a jeżeli takie odcinki Wam się podobają, to zostawcie subskrypcję na dole, łapeczkę w górę i co? I zapraszam na kanał do Leny. A ja się już z Wami żegnam i widzimy się jutro. Pa!